PayPal to spółka typowo wzrostowa, która od ostatnich szczytów spadła o ponad 80%. Intuicyjnie wydaje się to zwiastować ogromne problemy takiego podmiotu. Problemy, które rozsądnemu inwestorowi każą się trzymać od spółki z daleka. Czy to poprawna intuicja i czy faktycznie obserwujemy początek końca PayPala? Ja nazywam się Bartek Szyma i zapraszam do dzisiejszej analizy. PayPal to podmiot o stosunkowo krótkiej historii giełdowej. Został wydzielony z eBaya w 2015 roku. Historia spółki nie jest dużo dłuższa, gdyż została ona założona w 1998 roku, a w 2000 roku doszło do fuzji ze spółką Elona Muska x.com. Zaledwie 2 lata później PayPala odkupił za 1,5 miliardu dolarów eBay. Gdybyśmy mieli w krótkich słowach podsumować to, czym spółka się zajmuje, to trzeba by powiedzieć, że PayPal umożliwia przekazywanie pieniędzy przez internet. Z usług spółki skorzystają zarówno osoby fizyczne, jak i przedsiębiorcy, a z PayPalem mamy styczność w zasadzie od momentu, w którym przechodzimy do koszyka zamówień w sklepie internetowym, aż do opłacenia zamówienia, ewentualnych sporów ze sprzedawcą i prób oszustwa. Zatem korzystanie z PayPala daje użytkownikowi wygodę i ochronę przed oszustami, a sprzedawcy pozwala zwiększyć sprzedaż przez skrócenie ścieżki od dodania produktu do koszyka do opłacenia zamówienia oraz poprzez ofertę Buy Now Pay Later, czyli de facto sprzedaży z odroczoną płatnością, której ryzyko ponosi PayPal. Od każdej przetworzonej transakcji spółka pobiera niewielką prowizję, a suma tych prowizji przekłada się na 92% przychodów. A zatem jedną z najważniejszych metryk dla PayPala będzie liczba aktywnych użytkowników oraz liczba przetwarzanych transakcji. Widać wyraźnie, że wzrost liczby użytkowników zdecydowanie spowolnił i od czwartego kwartału 2022 roku delikatnie spada. Aczkolwiek spółka wciąż odnotowuje wzrost użytkowników rok do roku. Rośnie za to liczba transakcji na użytkownika oraz liczba kont przedsiębiorców. Jeżeli chodzi o posiadane marki, to sądzę, że nie będą one bardzo rozpoznawalne dla inwestorów, może poza Venmo, który umożliwia współdzielenie transakcji, i Braintree, który może być znany programistom, ponieważ jest często wykorzystywany jako operator płatności w sklepach internetowych. Od giełdowego debiutu wyniki PayPala rosną w bardzo przyzwoitym tempie. Przychody ze sprzedaży zwiększają się średniorocznie o blisko 17%, a EBITDA o ponad 14%. Oczywiście za tym podążała również wycena, która w latach 2017-2021 była raczej kosmiczna. Historycznie wycena wskaźnikiem EV/EBITDA sięgała nawet powyżej 54 punktów. Nie dziwi mnie zatem wcale, że od maksimum z lipca 2021 roku kurs spadł aż o 80%. Jak to zwykle z rynkiem bywa, kursy akcji oscylują pomiędzy skrajnym optymizmem a skrajnym pesymizmem i przynajmniej na pierwszy rzut oka wygląda na to, że w przypadku PayPala mamy do czynienia z tym drugim. Wprawdzie 80% przecena wydaje się oznaczać, że nadchodzi smutny koniec spółki, jednakże wiele z najbardziej rozpoznawalnych dzisiaj spółek fundowało inwestorom takie emocje. Dla przykładu tylko w zeszłym roku Meta Platforms, czyli właściciel Facebooka, oraz Netflix spadały o ponad 70% z ostatnich szczytów. W 2002 roku akcje Amazona spadały o ponad 90%, a w 2009 roku Microsoft przecenił się o niemalże 70%.
Mimo wszystko nie przeszkodziło to żadnej ze spółek generować zwrotów sporo wyższych od średniej rynkowej. Przejdźmy zatem do analizy finansowej spółki. Na ekranie widzicie mój model wyceny dla spółki. Dynamiki wyników są bardzo dobre, przychody ze sprzedaży rosną o blisko 17% średniorocznie za ostatnie 10 lat, a EBITDA o 14%. Zadłużenie netto wynosi około 7 miliardów dolarów, a wskaźnik net debt to EBITDA to komfortowe 1,42. Zatem, jak widać, po stronie bezpieczeństwa spółki nie ma większych obaw i w razie potrzeby PayPal ma sporo miejsca na zaciągnięcie dodatkowych zobowiązań finansowych. Szacunki analityków odnośnie do przyszłych wzrostów zysku netto mieszczą się w przedziale 17,9 do 18,1% średniorocznie, natomiast przychody ze sprzedaży powinny rosnąć w tempie niecałych 10% średniorocznie. Aby pozostać po konserwatywnej stronie mocy i uwzględnić rosnącą konkurencję na rynku płatności elektronicznych, przyjmuję, że tempo wzrostu wyników spółki wyniesie 1/4 tego, co prognozują analitycy, a więc zaledwie 5%. Żeby podkreślić, jak ostrożne są to szacunki, wystarczy dodać, że jest to wartość dwukrotnie niższa niż prognozowany wzrost przychodów ze sprzedaży. Warto jeszcze zauważyć, że opłata pobierana przez PayPala to procent procesowanej kwoty, a zatem wysoka inflacja powinna dodać spółce wiatru w skrzydła. Pozostaje nam jeszcze ustalić końcową wycenę dla spółki. Średnia rynkowa wynosi około 15 punktów na poziomie EV/EBITDA, natomiast mediana wyceny spółki za ostatnie 3 i 5 lat to odpowiednio 22 i 31 punktów. Obecnie PayPal jest wyceniany na około dziesięciokrotność mnożnika EV/EBITDA. Ponownie, aby prognoza była konserwatywna, przyjmuję końcową wycenę na poziomie dwunastokrotności EV to EBITDA. Przy powyższych założeniach i dla ceny wynoszącej 59 dolarów za akcję, spółka powinna przynosić około 9% średniorocznie przez najbliższe 10 lat. Jest to wynik zbliżony do średniej rynkowej, a w długim terminie oczekuję zwrotu z indeksu S&P 500 w okolicy 9 do 10% średniorocznie. Warto jeszcze rzucić okiem na wrażliwość modelu na dane wejściowe. I tak wzrost końcowej wyceny o 2 punkty, czyli z 12 do 14-krotności mnożnika EV to EBITDA i wzrost dynamiki wyników z 5 do 6% zwiększą oczekiwaną stopę zwrotu do 11,3% średniorocznie. Przy stałych założeniach dotyczących wzrostu i wyceny, spadek ceny akcji o każde 5% zwiększa średnioroczną stopę zwrotu o około 0,6 punktu procentowego. Przy założeniu, że tempo wzrostu będzie nieco bliższe prognozom analityków, a więc w najbliższych 5 latach wyniesie 12%, a w kolejnych 6% i końcowa wycena będzie na poziomie EV/EBITDA równe 15, inwestycja w akcje spółki ma szansę przynieść około 15% średniorocznie. Uważam, że pierwszy wariant jest ultrakonserwatywny, a mimo to pozwala osiągać wyniki zbliżone do rynkowych. Drugiemu za to jest bliżej do konserwatywnego łamane na neutralnego scenariusza i tutaj wyniki są już sporo lepsze od rynkowych. Biorąc to wszystko pod uwagę, myślę, że nikogo nie zdziwi, iż osobiście zacząłem budować pozycję na akcjach tej spółki.
A jeżeli jesteś zainteresowany listą spółek, które mają największą szansę, aby trafić do mojego portfela, to zapraszam do postawienia mi kawy. Obecnie w raporcie znajduje się 11 spółek, spośród których posiadam 9. W opisie na stronie Buy Coffee znajdziesz informację o tym, jak uzyskać dostęp do raportu. Na sam koniec warto powiedzieć kilka słów o potencjalnych ryzykach związanych z tą spółką. Jednym z takich ryzyk jest rosnąca konkurencja na rynku płatności elektronicznych. Przykładem może być rozpychający się na rynku Adyen, który jest bezpośrednim konkurentem dla Braintree. Miałem okazję pracować z oboma podmiotami i muszę przyznać, że Braintree oferował bardzo słabe wsparcie i wysokie ceny, natomiast Adyen był jego przeciwieństwem i niskim cenom towarzyszyło doskonałe wsparcie i świetna dokumentacja. Pojawienie się tego typu podmiotów będzie wywierało presję na marżę PayPala. Kolejnym, trudnym do pominięcia ryzykiem jest pierwszy w historii spadek liczby użytkowników. Z danych wynika, że PayPal jest najczęściej wybieranym partnerem w przypadku przetwarzania płatności elektronicznych, a w Niemczech dodatkowo zdominował płatności w fizycznych punktach sprzedaży. Z tej perspektywy jest też kandydatem do podgryzania przez mniejsze podmioty, które szukają swojej niszy rynkowej. W spółce w 2023 roku zmienił się zarząd i stery przejął Alex Chriss, były prezes Intuita. W krótkim terminie spowoduje to zapewne niemoc decyzyjną, ponieważ nowy prezes musi zapoznać się ze spółką, natomiast w dłuższym mam obawy odnośnie doświadczenia nowego CEO na rynku płatności elektronicznych. Jeżeli jesteśmy w temacie zarządu, to warto dodać, że nowy prezes zmierzy się z brakiem ludzi na najwyższych stanowiskach, ponieważ w PayPalu jest wakat na takich kluczowych pozycjach jak Chief Operating Officer czy Chief Financial Officer. Niektórzy analitycy twierdzą, że wzmożona aktywność Apple może być zagrożeniem dla PayPala, natomiast ja uważam, że oba podmioty konkurują o różne kawałki tortu. To tyle z mojej strony, dzięki za uwagę i do usłyszenia na kolejnym nagraniu.